Wychodzę w końcu z cienia, żeby dla was grać. Starałem się o to dobre parę lat. Znowu Nephew na tym bicie, jak V V S ma Zrobię wszystko, by postawić ten mefiarzy house.
Blask. Halo? Kto mówi? No ja. Kurwa, miałeś grać u nas, nie pamiętasz? A, no tak. No i co z tym, kurwa, nie gramy czy co? No nagle twoja a to skurwysyn.
Wychodzę w końcu z cienia,
Żeby dla was grać.
Starałem się o to
dobre parę lat.
Znowu Nephew na tym bicie,
jak V V S ma blask.
Zrobię wszystko, by postawić Wychodzę w końcu z cienia,
ten mefiarzy żeby dla was grać.
Starałem się o to
dobre parę lat.
Znowu Nephew na tym bicie,
jak V V S ma blask.
Zrobię wszystko, by postawić
ten mefiarzy
Młodzi przemytnicy,
tak jak Escobar.
Ale teraz mamy
ten mefiarzy house.
Jedyne, co dziś chcę,
to dotknąć jej stóp, aż po sam grób.
być z moimi braćmi, Latam na podjebanej gitarze, Nie boimy się nikogo, Jesteśmy niezniszczalni,
Jak Al-Kaida. bo mamy Glocka. jak Barack Obama.
A były menago
chuja w buzi ma.
Wyprzedana trasa,
pisze o tym moja ojca.
Niedługo epka,
pisze o tym Wyborcza.
A ja jestem tylko
chłopakiem z osiedla,
ale chyba w końcu wychodzę w końcu z cienia,
żeby dla was grać.
Starałem się o to
dobre parę lat.
Znowu Nephew na tym bicie,
jak V V S mam blask.
Zrobię wszystko, by postawić Wychodzę w końcu z cienia,
ten mefiarzy żeby dla was grać.
Starałem się o to
dobre parę lat.
Znowu Nephew na tym bicie,
jak V V S mam
Zrobię wszystko, by postawić
ten mefiarzy house.
Kupiłem tacie Cartiera,
bo miał słaby okular.
Na początku nie wierzy,
a teraz się buja.
Skreśliłem byłego menadżera, Teraz jego matka
bo mnie wychuja. prosi o kontakt.
Wychodzimy z Andera,
Czeka scena, tak się rodzi legenda. Nieskończone wpływy ma. Z mefy do królestwa, z mefy do królestwa.